Szanowni Państwo, proszę o potwierdzenie kworum. Chyba osiemnaście. No bo osiemnaście. No dobrze. Szanowni Państwo, będziemy zaczynać. Dzień dobry, witam wszystkich, witam pana skarbnika, witam wszystkich radnych, witam pana dyrektora, panią dyrektor, witam media. Szanowni Państwo, <clears throat> pozwolą Państwo, że odczytam prawidłowy porządek obrad. To jest punkt pierwszy, otwarcie sesji oraz przedstawienie porządku obrad. Punkt drugi, projekt uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące dziewiętnasty oraz zmieniający uchwałę budżetową miasta Stalowa Wola na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Punkt trzeci, projekt uchwały w sprawie zmiany zakresu wykonywania przedsięwzięć, zmian w wieloletniej prognozie finansowej miasta Stalowa Wola. Punkt czwarty, projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych, którymi właścicielem lub zarządzającym jest gmina Stalowa Wola, udostępnionych dla operatorów i przewoźników oraz warunków i zasad korzystania z tych obiektów. Punkt piąty, projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie określenia szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze z wyłączeniem specjalistycznych usług opiekuńczych dla osób z zaburzeniami psychicznymi oraz szczegółowych warunków częściowego lub całkowitego zwolnienia od opłat i trybu ich pobierania. Punkt szósty, zamknięcie obrad sesji Rady Miejskiej. Ten punkt, porządek obrad Państwo dostali wszyscy. W międzyczasie wpłynęło do mnie od Pana Prezydenta prośba o rozszerzenie o jeden punkt, punkt czwarty, byłby to punkt czwarty. To jest projekt uchwały w sprawie ustalenia wykazu, wyda-, ustalania wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku budżetowego dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dziękuję.
Witam pana prezydenta. Szanowni Państwo, na obecnych jest siedemnaście osób. Wszystkie uchwały, które będziemy podejmować, są prawomocne. Przechodzimy do punktu drugiego. Projekt uchwały w sprawie zmiany w budżecie miasta na rok dwa tysiące dziewiętnasty oraz zmieniający uchwałę budżetową miasta Stalowa Wola na rok dwa tysiące dziewiętnasty. Czy są pytania? Bardzo proszę. Pan skarbnik chciał zabrać głos. Bardzo prosimy pana skarbnika.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, trafiła dzisiaj do Państwa autopoprawka. W tej autopoprawce jest tekst jednolity uchwały zmieniającej budżet. Ze względu na to, że nie było komisji przed sesją odnośnie tej uchwały, pozwolę sobie pokrótce przedstawić główne, główne kwoty, które w tej uchwale zmieniamy. Mamy zwiększenie planu dochodów budżetowych o kwotę pięć milionów czterysta trzydzieści pięć złotych dziewięćset siedemdziesiąt dwa złote pięćdziesiąt trzy grosze. Tutaj mamy główny, główny powód zwiększenia to są odszkodowania za grunty przejęte po obwodnicę Stalowej Woli i Niska. Następnie mamy zmniejszenie planu dochodów budżetowych, kwota piętnaście milionów sześćset dziewięćdziesiąt cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt osiem złotych i pięćdziesiąt dwa grosze. Głównie wynika to z rozliczenia dofinansowania do zadań inwestycyjnych oraz zmian harmonogramów realizacji niektórych zadań. Dalej mamy zmniejszenie planu wydatków budżetowych, to jest kwota dziesięć milionów dziewięćset pięćdziesiąt pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Tutaj też główną kwotą w tym zmniejszeniu jest zmiana harmonogramu realizacji zadań inwestycyjnych oraz rozliczenie niektórych zadań, gdzie były plan wydatków był za duży, więc tutaj ściągamy to do wykonania. Według tych trzech ruchów wymienionych powyżej powstaje nam kwota wolna sześćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset czterdzieści złotych i siedemdziesiąt groszy. I propozycja rozdysponowania tej kwoty jest, jest następująca. W wyniku analizy budżetowej jednostki wykazały braki w wysokości osiemdziesiąt trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt trzy grosze, to im uzupełniamy. Mamy zwiększoną dotację na rozbudowę sali gimnastycznej numer, numer trzy przy szkole podstawowej numer trzy, przepraszam, ta kwota jest wprowadzona po stronie dochodów i tutaj po stronie wydatków też ją wprowadzamy, ściągając wkład własny, a finansując to z ministerstwa w tej kwocie. Dostaliśmy dotację z, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na Usuwanie azbestu, ta kwota jest po dochodach i musimy też ją wprowadzić do wydatków, wycofując wkład własny z tego zadania. Uzupełniamy plan wydatków dotyczących wywozu odpadów. Dostaliśmy informację od gminy Nisko, że zwiększyli nam dotację na ten cel, także po stronie dochodowej i wydatkowej też ta kwota się znalazła, sześćdziesiąt osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt dwa złote. I dokonujemy ponadto przeniesień w tej uchwale między podziałkami klasyfikacji budżetowej na łączną kwotę sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt cztery grosze. Ma to charakter porządkujący, żeby właściwie zaklasyfikować wydatki. Wynikło to z analizy. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy są pytania do projektu uchwały? Bardzo proszę. Pani Renata Butyn, bardzo proszę.
Mam pytanie o ten harmonogram inwestycyjny. Dosyć duża kwota zostaje jak gdyby zdjęta, przeniesiona na rok następny. Chciałabym poprosić o wyszczególnienie, jakich inwestycji to dotyczy i dlaczego, i czy ten harmonogram nie jest, po prostu nie będzie przyczyną też na przykład z zmniejszenia dotacji, dofinansowania. Mam też pytanie o dział siedemset. Gospodarka mieszkaniowa. Chodzi o z niższymi wpływami z tego tytułu. Tam jest zasygnalizowana sprawa i tu będę się chciała do, za chwilę do tego jeszcze odnieść z pewną uwagą po usłyszeniu wyjaśnienia w tym temacie. Dziękuję bardzo.
Poprosimy pana skarbnika, bardzo proszę.
Odnośnie zmniejszeń zarówno dochodów, jak i wydatków w zadaniach inwestycyjnych, tak jak mówiłem, to wynika ze zmian harmonogramów i rozliczenia tych zadań i wszystkie te zadania są ujęte w treści uchwały, także nie powtarzaliśmy tego, pisząc uzasadnienie. Co do kwoty, domyślam się, że chodzi Pani o kwotę zmniejszenia planu dochodów o kwotę siedem milionów sto tysięcy złotych. Jest to zmniejszenie z planu z tytułu dochodów za sprzedaż nieruchomości. Tak.
Znaczy, niech pan skarbnik zostanie, bo pani Renata miała dodać jeszcze teraz pytanie potem. Od razu, od... ja już wyłączę, czekaj. Już proszę. Proszę teraz nacisnąć. Nie, nie, to pani Renacie.
Pytałam o gospodarkę mieszkaniową, przede wszystkim o wpłaty z tytułu odpłatnego nabycia prawa własności oraz prawa użytkowania wieczystego nieruchomości. Sądziłam, że jest to związane z bonifikatą, którą udzieliliśmy.
Więc nie jest tutaj ujęty ten, ten, ten problem, tak? Czyli nie możemy, właściwie nie ma jeszcze danych, ilu mieszkańców skorzystało i ile jeszcze skorzysta do końca obowiązywania naszej uchwały, bo podejmowaliśmy wspólnie uchwałę. Mówię o tym dlatego, że nie ma dzisiaj spraw różnych i to prośba do pana prezydenta, ponieważ przedstawię później po sesji pismo, bo tak jak mówię, to powinno być w sprawach różnych, ale nie jest przewidziany ten punkt. Chodzi o to, że spora grupa starszych mieszkańców, seniorów przede wszystkim, nie ma świadomości obowiązującego czasokresu tej, udzielania tej bonifikaty i prosiłabym pana prezydenta w szczególności, zostało skierowane dziesiątego grudnia między innymi od mieszkanki z ulicy Żwirki i Wigury takie pismo o to, żeby dotrzeć z tą informacją do seniorów, tym bardziej, że odpowiedzi, które, które uzyskują z urzędu, dzwoniąc tutaj, są wymijające albo nie są udzielane, a osoby, które odbierają telefon, mówią, że nie mają wiedzy w tym zakresie, że ktoś oddzwoni albo proszę poczekać na telefon. Więc ja przekażę bardzo szczegółowo, o co chodzi po sesji panu prezydentowi i bardzo proszę się zainteresować tą sprawą, bo dojdzie do tego, że mimo, że uchwaliliśmy w dobrej wierze i wszyscy głosowaliśmy praktycznie za tą bonifikatą, to część mieszkańców ze względu na to, że nie ma informacji, jak załatwiać to od strony urzędowej, może z tego przywileju nie skorzystać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan skarbnik jeszcze coś do tego chce dodać?
Ja tylko potwierdzę, że ta sprawa, o której Pani mówiła, to zmniejszenie nie dotyczy tego, to jest tylko i wyłącznie sprzedaż nieruchomości.
Dziękuję panu skarbnik. Czy są jeszcze jakieś pytania co do projektów? Pan Wrzesiński, bardzo proszę.
Dziękuję. Mam, mam tutaj pytanie do działu dziewięćset, strona piętnaście w tej tabelce. Są takie trzy pozycje. Budowa zbiorników retencyjnych na sieci kanalizacji deszczowej sto złotych. To samo budowa kanalizacji deszczowej ulicy Posanie sto złotych i kolejna projekt odwodnienia terenu przyblokowego w rejonie budynków Staszica szesnaście osiemnaście, Popiełuszki pięć Stalowej Woli też sto złotych.
Dziękuję panu radnemu. Pan skarbnik, bardzo proszę.
Te kwoty pojawiły się, jak dobrze pamiętam, dwie sesje temu. Chodzi o to, żeby zadanie pozostało w budżecie. Kwota tutaj nie grała roli, bo wprowadziliśmy te zadania do nowego budżetu. I aby móc podpisywać umowę na projektowanie tych rzeczy, musieliśmy mieć to zabezpieczone w planie. W momencie, gdy pojawiło się już to w projekcie budżetu, kwoty zostały zminimalizowane do stu złotych. Tam były wybierane mapki, odpisy, tylko po to, żeby zadanie utrzymało swoją ciągłość, żeby nie zrywać umów.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy są jeszcze jakieś pytania? Bardzo proszę. Do tej... Nie widzę. A, czyli pan Łukasz Durek. Bo, przepraszam, pan Łukasz Durek.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, pierwszy temat to rekultywacja stawów osadowych. Czy to jest już ostateczne rozliczenie tego tematu? Ta tykająca bomba, która przez wiele lat nam tutaj po sąsiedzku duże niebezpieczeństwo szykowała. Czy to jest temat rozwiązany? I, i druga, drugi temat, czy te dwa miliony podatku dochodowego, jaki jest łączny, bo tak zerknąłem w W P F-ie, to jest pięćdziesiąt dwa miliony wpływy z podatku dochodowego od osób fizycznych łącznie na ten rok dwa tysiące osiemnasty.
Dziękuję. Pan prezydent, bardzo proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o stawy osadowe, tak, zadanie zakończone, rozliczone. Tutaj mamy również rozliczenie dotacji, refundacji przyjętych środków, wcześniej również wydatkowanych, oczywiście podlegające w tej chwili monitoringowi efektów i utrzymania przez wiele, wiele lat, tak jak to dotyczy zbiorników po rekultywacji. Natomiast zadanie jest skuteczne. Nie mamy z badań, które są prowadzone, nie ma żadnych jak gdyby negatywnych jak gdyby wyników. Wszystko jest zgodnie z założeniami przyjętymi w tym, w tym projekcie. Jeżeli chodzi o wpływy z podatku dochodowego, to tutaj w tej uchwale macie Państwo tą informację, którą też przekazywałem w debacie budżetowej na rok przyszły. Plan wyjściowy, który mieliśmy w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku w uchwale budżetowym, założenie to było pięćdziesiąt siedem milionów czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć złotych. Kończymy ten rok nie tylko realizując w pełni ten plan, który założyliśmy sobie przy projekcie budżetu, nie znając na tamten czas również pewnych chociażby decyzji parlamentu o obniżeniu podatków powszechnych. Plan zamykamy kwotą o dwa miliony dwieście trzy tysiące większym, czyli mamy pięćdziesiąt dziewięć milionów sześćset siedemdziesiąt trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt sześć złotych. Także to pokazuje, że realizacja dochodów w tym zakresie jest powyżej planu, który był zakładany i to jest ta dobra informacja, jaką kończymy rok budżetowy dwa tysiące dziewiętnasty.
Dziękuję, panie prezydencie. Czy są jeszcze jakieś pytania? Pan Damian Marczak, bardzo proszę.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie prezydencie, skoro jesteśmy już w tym temacie, to chciałem zapytać, jak to jest z pozostałymi wpływami, na przykład z podatkiem dochodowym od osób prawnych. Dziękuję.
Dziękuję, panie prezydencie, bardzo proszę. Już.
Jeżeli chodzi o podatek C I T, on jest większy i tutaj też jest udział chyba w tej uchwale, ale był, był w poprzednim o sześćset tysięcy. Także też zamykamy więcej niż planowaliśmy wyjściowo w projekcie budżetu i również w realizacji roku dwa tysiące dziewiętnastego. Zamykamy powyżej planu uchwalonego w pierwotnym budżecie i tym, który był podnoszony w trakcie roku budżetowego.
Dziękuję, panie prezydencie. Nie widzę więcej pytań. Przechodzimy do głosowania wraz z autopoprawką. Jeszcze pani Ela i pan Franciszek. Nie, to nie musi chyba. Jest. Wystarczy nacisnąć. trzynaście osób było za, trzy przeciw, dwie osoby się wstrzymały. Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu trzeciego. Projekt uchwały w sprawie zmian zakresu wykonywania przedsięwzięć, zmian w wieloletniej prognozie finansowej miasta Stalowa Wola. Czy są pytania? Bardzo. Pana skarbnika poprosimy, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, projekt uchwały o W P F-ie przedstawia zmiany w tych zadaniach, które wykraczają poza jeden rok budżetowy, nie zawiera żadnych dodatkowych upoważnień do zaciągania zobowiązań przez pana prezydenta. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy są pytania? Bardzo proszę. Pan Damian Marciak, bardzo proszę.
Ja chciałem zapytać o załącznik numer jeden, czy, czy on jest prawidłowy, ten, który nam został załączony, bo to tak wygląda, jakby był z roku po-, poprzedniego.
To Może to jest... Bardzo poprosimy pana skarbnika tutaj.
Jeśli mamy aktualnie rok bieżący dwa tysiące dziewiętnasty, to zawsze dwa poprzednie wiersze to jest wykonanie trzeciego kwartału roku poprzedniego oraz plan roku poprzedniego. To zawsze tak jest. Plan trzeciego kwartału dwa tysiące osiemnastego roku i wykonanie dwa tysiące osiemnastego roku.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, przechodzimy więc do głosowania. trzynaście osób było za, cztery przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Uchwała została przyjęta. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu czwartego. Projekt uchwały w sprawie ustalania wykazu wydatków, które nie wygasają z upływem roku dwa tysiące dziewiętnastego. Poprosimy pana skarbnika, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, w tym roku w dwóch obszarach tworzymy plan wydatków niewygasających. To są wydatki na zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego w kwocie pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote i szesnaście groszy jako, jako wydatek bieżący oraz jako wydatek majątkowy kwota sto osiemdziesiąt pięć tysięcy sto pięćdziesiąt złotych na zadaniu, które realizowaliśmy w tym roku w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji pod nazwą Rozbudowa instalacji teleinformatycznej. Jeśli chodzi o pierwszą sprawę, czyli miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, tutaj to są podpisane umowy i toczą się uzgodnienia. Niestety nie możemy się w tym roku, w tym roku rozliczyć, rozliczyć z tego zadania i kwotę tych umów niezrealizowanych przenosimy jako wydatki niewygasające w kwocie tej pięćdziesiąt sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dwa złote szesnaście groszy. Będą one, te pieniądze, zarówno pięćdziesiąt sześć tysięcy, jak i sto osiemdziesiąt pięć są zdeponowane na specjalnym rachunku bankowym w Urzędzie Miasta i te umowy, które będą realizowane w przyszłym roku z tych pieniędzy, zostaną z tego wydzielonego rachunku zapłacone, nie będą obciążać budżetu roku następnego. Nieprzekraczalny termin realizacji tych wydatków niewygasających to jest trzydziestego września roku dwa tysiące dwudziestego. Jeśli do tego czasu te wydatki nie zostaną zrealizowane, to zostanie Państwu przedstawiona uchwała do decyzji o zdjęciu tego planu i wpisaniu tych środków do budżetu roku przyszłego. Dziękuję.
Dziękuję panu skarbnikowi. Czy są pytania? Bardzo proszę. Pan Damian Marczak.
Dziękuję, panie przewodniczący. Panie skarbniku, ja wrócę do tego pytania jeszcze z poprzedniego punktu, bo sprawdziłem sobie, jak ten, ten, ten załącznik był przygotowany szesnastego grudnia podczas sesji i tam był pierwsze trzy kwartały dziewiętnastego i później rok dziewiętnasty i cały rok osiemnasty. Także chciałbym prosić, żeby pan skarbnik to sprawdził, jeśli można, żebyśmy faktycznie mieli te dokumenty, nad którymi głosujemy. Dziękuję bardzo.
A to jest pytanie do tamtej uchwały, tak? Nie, nie, no.
No, szczerze powiedziawszy, to jest bardzo dziwne, bo to, ten akurat dokument generuje się z systemu, tak? My go nie tworzymy na żadnym odrębnym arkuszu czy coś takiego, ale sprawdzę to jak najbardziej. To jest, to jest, to jest niemożliwe.
Dobrze. Pani Ela Kulpa, bardzo proszę.
Może ja jeszcze pomogę w tej sprawie wyjaśnić. Proszę Państwa, najważniejszy to jest rok bieżący, czyli dziewiętnasty. Można taką ustalić zakres tej wieloletniej prognozy w załączniku numer jeden, jaki jest teraz podany. Można bez tych lat wcześniejszych również i jest prawidłowy. Najważniejsze, żeby był rok bieżący, czyli dziewiętnasty. I też proszę się nie obawiać, że na przykład te dane, które są z lat poprzednich, nie zostają uwzględnione w ustalaniu wskaźnika o indywidualnym zadłużeniu, mimo że one się nie drukują, bo można sobie taki założyć tylko zakres tego, tego załącznika numer jeden, jest wszystko w porządku i one są uwzględnione w indywidualnym wskaźniku. To jest kwestia, jak się zaznaczy do druku ten załącznik numer jeden.
Dziękuję pani Eli. Szanowni Państwo, czy są pytania do punktu czwartego? Do projektu uchwały? Nie widzę, przechodzimy więc do głosowania. Do głosowania, tak, przechodzimy do głosowania. Jest szesnaście osób za, dwie osoby się wstrzymały. Dziękuję bardzo. Jeszcze pan skarbnik chciał coś dodać, bardzo proszę.
Tutaj odpowiadając jeszcze na pytanie pana radnego, no, ja nie omieszkam tego sprawdzić i udzielić panu osobistej informacji, ale mówię, na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent jestem pewny, że ten załącznik jest dobry i prawidłowy.
Prawidłowy.
I jeszcze korzystając z okazji, jak pan przewodniczący pozwoli, to była ostatnia uchwała w tym roku moja, także dziękuję w tym roku za współpracę.
Bardzo proszę.
Dziękuję, panie skarbniku. Przechodzimy do punktu piątego. Projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie określenia przystanków komunikacyjnych, których właścicielem lub zarządzającym jest gmina Stalowa Wola, udostępnionych dla operatorów i przewoźników oraz warunków i zasad korzystania z tych obiektów. Czy są pytania co do projektu uchwały? Pan Damian Marczak, tak? Nie, bo jest wyświetlone, dlatego ja patrzę na górę tam i poprzednie. Czy są pytania? Bardzo proszę. Nie widzę, przechodzimy więc do głosowania. osiemnaście osób za, jednogłośnie. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu szóstego. Projekt uchwały zmieniający uchwałę w sprawie określenia szczegółowych warunków przyznawania i odpłatności za usługi opiekuńcze i specjalistyczne usługi opiekuńcze z wykaz- wyłączeniem specjalistycznych usług opiekuńczych dla osób z zaburzeniami psychicznymi oraz szczegółowych warunków częściowego lub całkowitego zwolnienia od opłat i trybu ich pobierania. Czy są pytania co do projektu uchwały? Bardzo proszę. Nie widzę, przechodzimy więc do głosowania. E, jeszcze pani dyrektor chciała coś do tego dodać. Bardzo proszę. Proszę sekundeczkę. Bardzo. To już jest podłączona. Tak. Głosujemy to wraz z autopoprawką. Kto jest za? osiemnaście osób za. Dziękuję jednogłośnie. Przechodzimy do punktu siódmego. Zamknięcie obrad sesji Rady Miejskiej. Dziękuję, szanowni państwo, za przybycie. Szanowni państwo, jest to ostatnia sesja w naszym w tym roku. Chciałbym złożyć wszystkim, aby rok dwa tysiące dwudziesty był dobrym rokiem dla nas, dla Stalowej Woli, dla państwa rodzin. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.